Co dzieje się z twoim ciałem, gdy pościsz przez trzydzieści sześć godzin? Po czterech godzinach organizm zatrzymuje trawienie, poziom insuliny spada i zaczyna spalać zgromadzony cukier, aby wytworzyć energię. Po ośmiu godzinach poziom cukru we krwi zaczyna spadać. Organizm sięga po zgromadzony glikogen jako źródło energii. Po dwunastu godzinach rozpoczyna się spalanie tłuszczu, insulina nadal spada, a organizm stopniowo przechodzi w stan ketozy. Po szesnastu godzinach aktywowany zostaje proces autofagii, organizm zaczyna rozkładać i recyklingować uszkodzone komórki oraz toksyny. Po dwudziestu czterech godzinach intensywna regeneracja komórek, organizm jest całkowicie w trybie spalania tłuszczu, stany zapalne się zmniejszają, a wrażliwość na insulinę poprawia się. Po trzydziestu godzinach hormon wzrostu gwałtownie wzrasta, chroni mięśnie i przyspiesza spalanie tłuszczu. Po trzydziestu sześciu godzinach organizm wchodzi w głęboki tryb leczenia, osiąga maksymalną autofagię, usuwa martwe komórki, regeneruje tkanki i zwiększa metabolizm. Właśnie dałeś swojemu ciału pełny reset. Jeśli chcesz zwiększyć regenerację komórek, zmniejszyć stany zapalne i szybciej się regenerować podczas postu, używaj czystego shilajitu od Wellness Nest, produktu bogatego w ponad osiemdziesiąt minerałów i kwas fulwowy, który dostarcza czystej energii, wspiera detoksykację i przywraca równowagę organizmu. Link do produktu znajdziesz w moim profilu. Wypróbuj i poczuj różnicę.